Z kamiennym tym. No bo wiem, no on się boją, że zabijesz. Ej, ale do gildii mam nadzieję, że nikogo nie będziesz tepał. Poczekaj, set home 2. Kurde. Uwaga, robię pondorę.
Diaksy!
O, jak?
Czemu? Gdzie ty jesteś, Michał?
Gdzie ty jesteś, Michał?
Po co mnie?
Ja go nie widzę. Michał, gdzie jesteś?
Bije mnie coś.
Gdzie jesteś, Michał?
Idę do was.
Ojej! Myślałem, że to ty.
O luju!
<laughs> Michał, tu patrz.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
A...
Michał, za tobą.
Nie! Tam są zombiaki.
Jaki enchant, Kunku?
Dobry jest. Sharpness 4.
A który lepszy?
Który?
A jakie są dwa?
Czekaj.
Daj mi najlepszy z tych trzech.
Z tych trzech?
A jakie enchanty są, Kunku?
Czekaj, daj mi najlepszy.
Dobra, to najlepszy będzie ten.
Mhm, najlepszy, już to uwierzę.
A jaki to enchant?
No nie wiem, to ten. Ten.
Bo jest...
Mogę skorzystać z enchantu?
No, enchantu możesz. Możesz zobaczyć, co jest w skrzynkach, ale nie kradnij. Weź E.
Okej. O, Enderman!
Jej.
Co on tu?
Jak kogoś widzisz na dole, idziemy po ity i siedzimy tak cały czas w gildii. Wkładamy niepotrzebne ity w te skrzynie. Zobacz, co mam, ale nie zabieraj.
Okej. No widzę.
Bo my musimy powiększać i dlatego.
No. Aha. Ile tych gildii robiliście? Zbieraliście itemy.
Nie, bo my bazę przynosiliśmy, bo my zbieramy. Tutaj będzie mało, tu mamy mieczyki, bo my przynosimy bazę.
Aha.
Ale nie, bo tu są na ataki, nie ruszaj nic z tych skrzyń.
Ale ja tylko patrzę.
Ej, nie ruszaj kobla, kobel zbieramy na powiększenie gildii.
Okej.
O, zobacz, tu musimy sobie to zrobić na zobca.
A co jest nade mną?
To ci pokażę, tylko nie wpadnij tam. Bo tam umrzesz. To jest wysoko
<gasps> A! Też kiedyś coś takiego miałem.
Nie idź tam.
Ja myślałem, że my jesteśmy pod ziemią. Wiesz, jak się czuję teraz?
Nie, my jesteśmy na górze.
No wiem.
Ja cię nie wyszykuję, jak nie będziesz kradnął, to cię nie wywalimy.
Okej. Czyja ta głowa?
Będzie. Nie, nie usuwaj ich, one tak mają być, już nie dodawaj, bo to tak specjalnie zrobią, tylko tyle.
Mogę wejść na dach?
Nie mogę cię walnąć i zobaczę. O nie, mamy wyłączyć.
Co to za Enderman?
No właśnie, zobacz, pokaż mu sojusz.
No, czekaj. <laughs> O Boże.
Albo jak uderzysz, sojusz mu pokaż.
Lol, czemu on macha ręką?
No jak mu sojusz pokazujesz, macha ręką.
Czemu?
Nie wiem, taka ma...
I potrzebuję 11 diaksów.
Mówię, dajcie mi miecz podpalający.
A podpalający miecz to był chyba...
Podpa.
Jak on miał?
Czekaj.
Czekaj, on miał... Bany coś tam. Nie? Nie pamiętam ten enchant.
Ej, dajcie szybko całego kobla, co macie, dajcie całego kobla, co macie, bo nie, zaraz zrobię pomidory i może lepszy się wylecą dla was.
Fire.
Daj.
Czekaj, bo ja zbieram.
Ej, dajcie całego kobla, bo zaraz...
Masz, to jest cały kobel, który miałem.
Jak to on da więcej.
Biorę.
Ja ci też dałem wszystko. Arszu u góry, Boże.
Nie ogarniam.
To będzie trwało wieki.
Ej, to dacie mi podpalający.
Podpalający.
No. Ej, dajcie kobel.
Arszu, czekaj, Arszu.
Dobra, nie chcecie dać, to
Co mówisz?
dacie, czy nie?
Ale co?
Miecz podpalający.
Damy.
No skąd?
Patrz, chodź tu. Widzisz to? Michał!
No.
Patrz! Chcesz podpalający?
Poczekaj.
Podejdź tu. Jaki?
Nara.
Ej,
This is madness.
Madness, this is Sparta!